Rafał Pawlik
Zaprasza.
Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z historią. Czasami zdarza się, że ludzie proszą mnie, bym coś powiedział o chrześcijanach w starożytności. Mam takie pytania, czasami ktoś za pośrednictwem internetu, czy też tutaj w radio wyrazi taką prośbę. Rozumiem tą prośbę. W swoich poszukiwaniach tożsamości Kościół bowiem zawsze patrzył wstecz, szukając wzoru w życiu dawnych pobożnych chrześcijan. Istnieje taki mit między katolikami, ale też chrześcijanami chyba każdego odłamu, który można nazwać mitem właśnie pierwszych chrześcijan. Niektórzy wierzą, że kiedyś to było, tak się mówi, nie? Kiedyś to było. I ci nasi przodkowie mieli naprawdę wielką wiarę, nie grzeszyli, a im bliżej życia Jezusa, tym Kościół był świętszy i bardziej, bym użył słowa takiego, nieskazitelny. I nie mam na myśli tylko hierarchii, ale również cały Kościół, w tym laikat, czyli po prostu całe ciało Chrystusa, używając tego teologicznego obrazu. I jak już wspomniałem, choć rozumiem takie pytania, to jednak nie da się na nie odpowiedzieć. By wytłumaczyć czemu, posłużę się przykładem na przykład współczesnym. Nie da się odpowiedzieć kilkoma słowami na pytanie, jak żyją chrześcijanie w XXI wieku. Oczywiście można nakreślić kilka punktów wspólnych. Mam nadzieję, że modlitwa, msza święta w niedzielę i tak dalej. Ale ktokolwiek, ktokolwiek i kiedykolwiek był w innym katolickim kraju, to wie, że w każdym kraju wygląda to jednak troszeczkę inaczej. A już w takiej Afryce czy na Filipinach Kościół katolicki, tak, nie przypomina zupełnie tego, z czym mamy do czynienia w Polsce. Tak samo było w całej historii Kościoła. Choć niektórzy chcą wierzyć, że Kościół po Soborze Trydenckim do Soboru Watykańskiego II był takim monolitem i wszędzie życie religijne i moralne wyglądało identycznie, i to nie jest prawda, ale nie mam czasu, by tego teraz tłumaczyć, to jednak warto zaznaczyć, że Sobór Trydencki zwołano w wieku XVI. I do tego czasu Kościół był niezwykle, niezwykle różnorodny. No i znów, niektórzy chcą powiedzieć, ale panie Rafale, przecież starożytność to nie XVI wiek, mamy mało źródeł, więc może da się powiedzieć o życiu chrześcijańskim kilka słów takich pewnych, kilka takich myśli. I dziś chciałbym Państwu opowiedzieć o warsztacie historyka na podstawie badań, jakie są prowadzone na temat życia chrześcijan na przełomie IV i V wieku, między innymi na przykład w Egipcie. Nie będę jednak mówił o wszystkim, bo znów nie starczyłoby nam czasu, ale skupię się na temacie, któremu źródła poświęcają w zasadzie mało miejsca, dzięki czemu będę mógł dokonać analizy w wyznaczonym w audycji czasie. Porozmawiajmy sobie o życiu kobiet w Egipcie tamtych czasów. Kobiety nie są częścią kleru oraz nie przewodzą żadnym ruchom politycznym, dzięki czemu temat ten można ugryźć w jednym spotkaniu. Najpierw więc, jako historycy, weźmy czas i miejsce, czyli Egipt, przełom IV i V wieku. I dlaczego właśnie wtedy?
Po pierwsze, w IV stuleciu nastąpiła diametralna zmiana sytuacji chrześcijan. Po drugie, z tego okresu posiadamy bardzo dużą liczbę dokumentów kościelnych, administracyjnych. I te dokumenty zwane są kanonami. Do analizy sytuacji w Egipcie, czyli właśnie wschodniej części Imperium Rzymskiego, najlepiej wykorzystać źródła greckojęzyczne, powstałe w środowiskach miejskich, w których można uchwycić nie tylko różne aspekty życia chrześcijan, ale także przemiany, które w tym życiu następowały. Od razu na wstępie należy zaznaczyć, że kanony, czyli przepisy prawne, wielokrotnie nie mówią nam, jak ludzie żyją, lecz jak, według tych prawodawców, żyć powinni. To troszeczkę tak jak z naszym prawem. Jeżeli jedziemy na przykład do innego kraju, tak jak teraz Ukraińcy przyjeżdżają do Polski, ale na przykład my jedziemy do jakiegoś kraju i googlujemy sobie zmiany prawne na przykład w Chorwacji, co powinienem wiedzieć? To rzadko kiedy w pierwszym punkcie mamy napisane: w Chorwacji nie wolno zabijać ludzi. Uwaga, w Chorwacji nie wolno zabijać ludzi, w Polsce też nie wolno zabijać ludzi, ale jak przyjeżdżają tutaj imigranci z Ukrainy, to nie dowiadują się tego jako pierwszą rzecz. A jak przyjeżdżają ludzie z Anglii, to też się nie dowiadują tego jako pierwszą rzecz. Dowiadują się tego, co mogą zrobić. Każdy może zabić, wiadomo, ale na przykład Anglik pewnie wyruszyłby w drogę i niechcący wjechał na inny pas, więc jemu się mówi, po której stronie należy jeździć. Mówi się ludziom, że na przykład nie należy pić w miejscach publicznych, bo picie w miejscach publicznych jest o wiele częstsze niż mordowanie niewinnych. Wielość przepisów dotyczących na przykład pijanych kierowców w Polsce dla zewnętrznego obserwatora mówi wprost, oni mają z tym problem. I tak samo jest z kanonami. Jeżeli jakiś kanon się powtarza wielokrotnie, to znaczy, że pewnie był jakiś problem. I najprecyzyjniej trzeba stwierdzić, że kanony, czyli te zbiory przepisów, którym celem było nakreślenie porządku organizacyjnego oraz znormatyzowanie dyscypliny kościelnej i zasad moralności chrześcijańskiej, to pewien wzór. Chrześcijanie bowiem zawsze, od samego początku, byli formą wspólnoty. Chrześcijaństwo takie indywidualne narodziło się bardzo późno. Wobec tego nie dziwi fakt, że pojawiają się trudne sprawy natury dogmatycznej, organizacyjnej czy też dyscyplinarnej i próbowano stworzyć jakieś uniwersalne regulacje. Co warto podkreślić, pisma takie były bardzo popularne, niezwykle wręcz. Nie tylko w środowiskach kleru, ale również w środowiskach tak zwanego laikatu, czyli ludzi niewyświęconych. Literaturę tą kopiowano, tłumaczono, streszczano i dyskutowano o niej. Dużą część tych zbiorów to dokumenty tak zwane pseudoepigraficzne, które podawały wprawdzie autora z autorytetem, na przykład, że autorem tych kanonów jest święty Paweł, albo autorem tych kanonów jest jakiś święty Jakub, ale pisane były przez ludzi współczesnych. W źródłach tych nie tylko znajdujemy zasady liturgiczne, zasady życia duchowego czy relacji na linii biskup-kapłan, ale także zapoznajemy się ze stosunkiem autorów do roli kobiet w instytucjonalnym kościele, ale także możemy zobaczyć, jak postrzegali ich znaczenie w rodzinie i wśród członków wspólnoty.
Ponadto zredagowane przez nich przepisy regulowały kwestie związane z obyczajowością, na przykład wyznaczały kryteria przyzwoitego stroju lub wytyczały porę dnia, w której kobiety mogły na przykład uczęszczać do łaźni. Poza tym ingerowały w bardziej osobiste preferencje, jak dobór rozrywek czy wykonywany zawód. Takiego obrazu funkcjonowania ówczesnego kościoła nie odnajdziemy w kanonach synodów i soborów, tak, bo to były zbyt poważne rzeczy, gdyż te zazwyczaj podejmowały jedynie bieżące i pilne kwestie. Wobec tego, gdy mamy już czas i miejsce, czyli Egipt, IV-V wiek, należy zajrzeć do źródła. I tu przychodzą nam z pomocą dwa główne zbiory i na nich będziemy się dzisiaj opierać. Przede wszystkim są to kanony Hipolita i kanony Pseudo-Atanazego. Nie będę tu opowiadał o całej historii tłumaczenia, które są dzisiaj dostępne, skąd mamy te źródła, jaką mają strukturę i tak dalej, i tak dalej, bo znów zabraknie nam czasu. Ale muszę powiedzieć, że kanony Hipolita to zbiór 38 kanonów zakończonych piękną homilią. Dodam tylko, że powstały w IV wieku, więc gdzieś 100 lat po śmierci Hipolita rzymskiego, w związku z tym raczej nie on był autorem. Kanony Hipolita są bardzo ważnym źródłem, które pogłębia naszą wiedzę na temat ideału, jakiego według autora powinno było odpowiadać egipskie duchowieństwo w IV wieku. Dzięki niemu dowiadujemy się, jak on wyobrażał sobie funkcjonowanie tamtejszej struktury kościelnej, na co kładł nacisk przy organizacji kultu i jakie wymagania stawiał duchownym. Ale w kanonie 38, który przyjął formę takiej rozbudowanej homilii, autor nakreślił też ideał życia chrześcijańskiego. Znajduje się w niej opis problemów, z jakimi prawdopodobnie borykali się chrześcijanie w jego wspólnocie, którą znał dobrze, gdyż codziennie ją obserwował. No i mamy jeszcze ten drugi kanon, czyli Pseudo-Atanazego. Jest to typowe dzieło moralistyczne. Zawiera aż 107 kanonów. To dzieło powstało tak w 99% przed rokiem 432 naszej ery. I tą datę należy przyjąć jako taką datę graniczną, ponieważ Pseudo-Atanazy wymienia najważniejsze święta chrześcijańskie, a nie wymienia Bożego Narodzenia. A wiemy z innych źródeł, że właśnie w 432 roku pierwszy raz obchodzono święto Bożego Narodzenia w Egipcie i od tamtej pory obchodzono je co roku. I choć dzieło jest podpisane właśnie przez Atanazego, czyli biskupa Aleksandrii, to większość uczonych na podstawie porównań z innymi dziełami tego świętego odrzuca autorstwo Atanazego. Autor posiadał konkretne wyobrażenia na temat tego codziennego funkcjonowania gminy chrześcijańskiej. Pozostawione przez niego kanony rzucają bardzo dużo światła na to, jak takie funkcjonowanie powinno wyglądać. No to skoro już mamy miejsce i czas oraz źródła, to przypatrzmy się tej roli kobiet w jakże wtedy chrześcijańskim Egipcie. Proszę pamiętać, my dzisiaj Egipt kojarzymy z krajem muzułmańskim, ale przez wieki to była kolebka chrześcijaństwa. Przecież to właśnie w Egipcie powstało życie monastyczne. O dziwo w tych źródłach normatywnych znajdujemy sporo informacji na temat życia kobiet w tamtych czasach. Zajmijmy się najpierw kobietami chcącymi prowadzić życie inne niż żony i matki, czyli poświęcić się Bogu.
Kanony Hipolita zaliczają do tej grupy wdowy i dziewice poświęcone Bogu. Autor wyraźnie podkreśla odrębność ich statutu, ale zaznacza bardzo wyraźnie, aby pamiętać, że święcenia są zarezerwowane wyłącznie dla mężczyzn i kobiet nie należy przyjmować do hierarchii duchownej. Wiemy, że Kościół w Syrii miał takie problemy z wyświęcaniem wdów, czyli w Egipcie to się raczej nie zdarzało, ale przepis był jasny. Hipolit odnosił się do przepisów ustanowionych przez świętego Pawła. Tak? Święty Paweł pisze o tym, kto może zostać taką wdową. Powinny być to kobiety co najmniej 60-letnie. Nie mogły być zamężne dwa razy. Powinny cieszyć się dobrą opinią, a ich dotychczasowe życie winno świadczyć o ich moralności i pobożności. Jeśli miały osoby, które mogły się nimi zaopiekować, miały korzystać z tej sposobności i nie obciążać wspólnoty. Ich głównym zadaniem według autora, czyli właśnie świętego Pawła, to jest list do Tymoteusza, rozdział 5, wersety 3 do 15, była modlitwa i post. W związku też z czym Hipolit bierze te wskazania i mówi, takie mają być wdowy u nas, ale nie mają być święcone. Co to oznacza? To może oznaczać, my dzisiaj mamy taką dyskusję już w Kościele, czy można święcić kobiety. Kościół katolicki mówi, że nie. Kościół anglikański twierdzi na przykład, że tak. Hipolit już wtedy wypowiedział się w tej dyskusji. To znaczy, że możliwe, że ten cały sposób przyjmowania wdów do grona wdów niektórym z zewnątrz przypominał święcenia. Dlatego Hipolit bardzo mocno zaznacza, nie wyświęca się takich kobiet. Kanon 9 mówi, że miały się zajmować chorymi, przy tym modlić się i pościć, a kanon 32 tak lakonicznie powtarzał, że powinny często pościć i modlić się w kościele, czyli być przy świątyni. Ciekawe są punkty mówiące nam o bezpieczeństwu tych wdów, bowiem w kanonie 35 autor polecił, aby osoby, które urządzają dla nich posiłek, no bo jeżeli nikt się nie zajmował wdową, to taka wdowa nie miała z czego żyć. To musimy to pamiętać, nie było emerytur, nie było rent. W związku z tym Kościół, czyli wspólnota Kościoła, tym paniom zapewniała posiłek. Ale jeżeli taki posiłek był organizowany, to ten kanon mówił o tym, że należy rozesłać wdowy do domu przed zachodem słońca. Ten punkt mówi nam dwie rzeczy. Po pierwsze, autor nie wyznacza konkretnej liczby wdów konsekrowanych, które miały usługiwać w jego wspólnocie i mogła to być liczba duża, tak? Jako zwolennik uporządkowanego przeprowadzenia zgromadzenia, Hipolit był takim zwolennikiem, określa pewne ramy. Na przykład dlatego pisze tam, że należy unikać zamieszania, które mogłoby wpłynąć na przedłużanie się, i tu pada słowo agap, tak? Czyli uczt miłości. Ale mamy też drugą kwestię praktyczną. Po zmroku bowiem miasto stawało się bardzo niebezpiecznym terenem, na których samotne kobiety mogły zostać ofiarą napaści. Hipolit w związku z tym ten punkt umieszcza właśnie ze względu na bezpieczeństwo tych kobiet. To znaczy, jeżeli będziecie gadać za długo, to możecie zostać skrzywdzone. Wracajcie, póki słońce świeci. Te przepisy mówiące o tym, że kobiety powinny na przykład z tych łaźni wracać wcześniej i tak dalej do domu, głównie były kierowane troską. Co dzisiaj oczywiście, jeżeli czytamy i nie mamy tego kontekstu historycznego, że miasto po zmroku, taka Aleksandria na przykład, to było bardzo niebezpieczne miejsce, to myślimy sobie, że no tak, kobiety były ograniczane, żeby przypadkiem coś głupiego do głowy nie wpadło, tak, i znowu nie były wolne, bo tak feministki dzisiaj wszystko, absolutnie wszystko czytają, każde źródło historyczne, natomiast nie, tu chodziło o coś innego. Hipolit mało miejsca poświęca dziewicom konsekrowanym. Kazał im się modlić, pościć, ale przemilczał na przykład kryteria, które powinny być stosowane w doborze tych dziewic. Być może dlatego, że w IV wieku na wschodzie instytucja dziewic konsekrowanych była powszechnie znana i nie było z nią problemu. Czyli jeżeli nie było problemu, to po co po raz kolejny pisać jakieś punkty, czy po co stworzyć jakieś prawo? W kanonie 32 wymienia obie grupy kobiet i zalecił im te same zadania, bo grupy kobiet według Hipolita powinny się wzajemnie wspierać w swoim posługiwaniu. Według niego wdowy to kobiety przynajmniej 60-letnie, więc w naturalny sposób mógł uważać, że młodsze, czyli te dziewice, powinny im pomagać, na przykład w opiekowaniu się chorymi. W tym kanonie nie ma nawet słów o diakonisach i w ogóle Hipolit nie porusza kwestii diakonis, co potwierdzają nam inne źródła, że w kościele w Egipcie w ogóle nie znano tej funkcji. Autor kanonów Pseudo-Atanazego jeszcze mniej pisze o wdowach. Dowiadujemy się od niego jedynie, że wdowy były beneficjentkami pomocy charytatywnej Kościoła i obok ubogich i sierot otrzymywały jałmużnę. Czyli Pseudo-Atanazy bardziej wskazuje na to, że w jego mniemaniu, bo to jest późniejszy tekst, wdowy służą <laughs> tylko po to, żeby im dawać jałmużnę. Tak? Przy okazji mają się modlić, ale ich ta praca nie jest jakaś taka wartościowa. Natomiast Pseudo-Atanazy bardzo wiele mówi nam o kobietach, które postanowiły zająć się ascezą. Pojawiają się bowiem mniszki. Tak jak mówię, Egipt to jest to miejsce, w którym rodzi się monastyzm. To było naturalne, to znaczy do pewnego czasu chrześcijanie byli prześladowani. W związku z tym żyli w takim przeświadczeniu, że ich życie jest zagrożone. I my dzisiaj o takim myśleniu myślimy negatywnie. Natomiast to dla chrześcijan było pozytywne. Oni czuli się inni od świata, oni czuli się wybrani, przez to ich życie było zagrożone, ale póki prześladowanie jest lekkie, tak, czyli nikt ci nie wchodzi z mieczem do domu i cię nie zabija, tylko masz takie poczucie, że może się tak zdarzyć, to czasami to wzbudza w ludziach takie męstwo. No ale kiedy to się kończy, właśnie w IV wieku i chrześcijanie stają się religią państwową i w sumie nie ma problemu, że można być chrześcijaninem, niektórzy ludzie szukają czegoś więcej, znaczy mówią, no nie, to jest za mało, tak, my chcemy się poświęcić dla Jezusa. Kiedyś poświęcenie się dla Jezusa wyznaczało bycie chrześcijaninem, a dzisiaj jesteśmy chrześcijanami i wszyscy są powoli chrześcijanami, więc jak się poświęcić dla Jezusa, to może pójdźmy na pustynię i się módlmy, a może nie bądźmy sami, tylko módlmy się w grupie, a może jeżeli się modlimy w grupie, to stwórzmy do tego jakieś zasady. I tak powstało życie mnisze w Egipcie. W związku z tym Pseudo-Atanazy już ma te mniszki, więc musi to jakoś nazwać i musi jakieś zasady dla nich stworzyć.
Drugą grupą, poza tymi kobietami, które zajmują się ascezą, były dziewice konsekrowane, które pozostawały w domu i tam zachowywały ascezę. I to jest też coś, o czym Hipolit nam nie wspomina. Pseudo-Atanazy ukazuje nam ideał życia takiej kobiety, oczywiście ideał w jego oczach. Zakazywał im uczestnictwa wspólnie z wiernymi w nocnych czuwaniach, które odbywały się w kościołach w dniu wspomnienia męczeństwa. Miały się one gromadzić na modlitwie w monasterze. Badania archeologiczne potwierdzają nam, że w żeńskich monasterach na terenie Egiptu znajdowały się oratoria, gdzie mniszki zbierały się na modlitwę. Jednak podczas wielkich uroczystości, wiadomo, należało udać się do katedry. No i takie sytuacje opisuje Pseudo-Atanazy, nakazując kobietom udawać się do kościołów przed czytaniem psalmów. Prawdopodobnie oznaczało to, że musiały tam iść stosunkowo wcześnie, zanim zgromadziła się cała wspólnota. Ponadto podczas drogi miały maszerować parami za swoją przełożoną. I takie przepisy o chodzeniu w parach, które się nam wydają może śmieszne i przypominają raczej życie przedszkolne, były po to, by mniszki nie nawiązywały żadnych kontaktów z mężczyznami. Te mniszki, czyli te ascetki. Żadnych to żadnych. Pseudo-Atanazy zabraniał każdej formy kontaktu, nie tylko rozmowy, ale także najmniejszego kontaktu fizycznego, jak na przykład podanie ręki w kościele. Wyjątkiem była oczywiście rodzina, bo mniszki mogły się spotykać na przykład ojcem, choć za zgodą przełożonej. Mniszki miały też kontakt z kobietami spoza klasztoru, które przychodziły prosić o modlitwę lub prosić o pomoc. Jakie modlitwy są nawet znane, takie prośby się zachowały. Na przykład przychodziła kobieta, której mąż miał być tam sądzony, ona uważała, że jest niewinny, więc prosiła mniszki o to, żeby się za niego modliły. Dodatkowo ktoś przyszedł, na przykład chory, często wdowy właśnie, którym się nie miał nikt zająć, więc przychodziły do takiego monasteru, gdzie były same kobiety i prosiły o pomoc. Więc w kanonie 92 autor położył bardzo duży nacisk na te rozmowy, jakie goszczące kobiety poruszały z mniszkami. Żaden z tematów rozmowy nie mógł być według Atanazego gorszący, dotyczyć spraw świata, ani wzniecać wątpliwości. Ten zakaz o wzniecaniu wątpliwości bardzo wiele nam pokazuje. Mówimy bowiem o czasach pełnych schizm i herezji. Kościół tamtych czasów zaczyna być kościołem państwowym, ale to wciąż kościół dyskutujący nad takimi fundamentalnymi rzeczami, jak choćby natura Jezusa Chrystusa, i autor kanonów nie chciał, by mniszki popadły w herezję, nawet nieświadomie. Ciekawe są jednak owe kobiety uprawiające ascezę w domu. Wiemy to na przykład z kanonu 97. Dowiadujemy się w nim, że o wyznaczeniu jednej córki do takiego stanu decydowała matka. I proszę sobie to wyobrazić. Matka miała wybrać jedną ze swoich córek do bycia dziewicą, do pozostania w domu. A potem to na matce spoczywał obowiązek dopilnowania, aby poświęcona córka zachowała dziewictwo. Była to pewnie moda, którą autor proponował każdej chrześcijańskiej rodzinie. Dodawało to rodzinie pewnego prestiżu, ale też pozbywało się jednego ważnego problemu, a mianowicie znalezieniu posagu dla kolejnej córki.
Plus rodzina nie traciła rąk do pracy, bo takie córki nie tylko miały się modlić i żyć w ascezie, ale też pracować na utrzymanie swoje i swojej rodziny. To brzmi dość drastycznie z dzisiejszego punktu widzenia. Ale zachęcenie do życia w ascezie jest proponowane także najbogatszym rodzinom. W związku z tym nie chodzi tylko o ten aspekt finansowy. No, zawsze znalezienie posagu dla córki, jak było dużo córek, to był problem dla rodziny niezamożnej. Znamy przecież tą historię świętego Mikołaja, który to właśnie pieniądze na posag podrzucił trzem siostrom. Pseudo-Atanazy nie był zwolennikiem jednak pochopnego wyznaczania którejkolwiek z córek do grona dziewic. Uczulał rodziców, żeby obserwowali taką córkę, zanim podejmą decyzję i brali pod uwagę, czy córka z przekonaniem wyrazi na to zgodę, czy też nie. W związku z tym, mimo że decyzja należała do matki, Atanazy twierdził, że taka kobieta powinna się na to zgodzić. Ponadto radził, aby upewnić się, że dziewczynę nie pociąga świeckie życie. Jeśli się okazało, że nie i byłaby skłonna przyjąć śluby, do ich złożenia radził poczekać do 30 roku życia. I to jest oczywiście rzecz bardzo ważna, która w praktyce kościelnej jest do dzisiaj. To znaczy młody człowiek szybko chce podejmować decyzje. Uważa, że jak nie podejmie decyzji w wieku lat 19-20, to tak jakby zaprzepaścił swoje życie. I taka mentalność była zawsze. Natomiast wiemy doskonale, że czas pewne decyzje weryfikuje. Więc Atanazy twierdził, że zostawmy trochę czasu do tych ostatecznych, nazwijmy to dzisiaj, ślubów, aby taka kobieta była już pewna, co chce robić. I to, tak jak mówię, jeszcze cały czas wydaje się nam, ludziom mieszkającym w XXI wieku, za jakąś tragiczną sytuację. Jakaś biedna, młoda dziewczyna została wyznaczona przez mamę, no bo ich nie było stać, albo potrzebowali rąk do pracy, do tego, aby nic w życiu porządnego nie robiła, nie została żoną, nie została matką, nie zaznała tych radości i tych smutków oczywiście, tylko żeby po prostu była poświęcona Bogu i to nie była do końca jej decyzja, tylko decyzja wymuszona przez rodzinę. Ale proszę pamiętać, że mamy cały czas społeczeństwo, w którym jest tylko jedna rola kobiety, to jest bycie matką. I nie wszystkie kobiety chcą być matkami, nie wszystkie kobiety chcą być żonami i niektóre nawet dzisiaj po prostu nie chcą. Są same z różnych powodów, nie zawsze dlatego tylko, że komuś coś nie wyszło, tylko po prostu podejmują taką decyzję. Wtedy to było nieakceptowalne społecznie, to znaczy kobieta, która nie zakładała rodziny, kobieta, która nie rodziła dzieci, była dziwną kobietą, była nieczystą kobietą w wielu kulturach, nawet w kulturze żydowskiej. W związku też z czym wyznaczenie takiego punktu może być kobieta, która jest poświęcona Bogu i tyle, dajmy jej spokój, niech się modli, super, jest wartościowa dla społeczeństwa, nawet to jest pewien prestiż. Dla kobiet to była rewolucja. I wiele ludzi dzisiaj bardzo mocno atakuje życie zakonne. I wiele ludzi dzisiaj bardzo źle o tym mówi i mówi o tym, że to była jakaś forma, no nie wiem, przechowywalni córek, albo jak ktoś coś komuś nie pasowało, no to wtedy wysyłał do zakonu i pewnie takie rzeczy się zdarzały. Natomiast w historii cywilizacji to był olbrzymi postęp. To był postęp, którego nie zrobił nigdy na przykład świat arabski, tak? Który do dzisiaj w wielu krajach funkcjonuje na zasadzie plemiennej. Kobieta musi rodzić dzieci, wtedy ma wartość. Jeżeli tej wartości nie okazuje, czyli dzieci nie ma, nie jest posłuszną żoną, można ją zabić. Ja przecież słyszymy ciągle o rytualnych morderstwach, którzy nawet ojcowie czy bracia na swoich siostrach dokonują.
Możliwe, że tak duża liczba przepisów o dziewicach mówi nam, że było z tą grupą trochę problemów. Przepisy kościelne pochodzące z obszaru Egiptu w niewielkim stopniu regulowały aspekt życia takiego codziennego zwykłych kobiet. Odnosiły się jednak do istotnych spraw, które miały związek z ich uczestnictwem w liturgii oraz molarnością. Bardzo ciekawa jest sprawa kobiet menstruacyjnych. Starsze teksty prawie zakazywały kobietom uczestniczyć w liturgii, przyjmować Komunii Świętej podczas okresu. Pisał o tym na przykład Dionizy Aleksandryjski w III wieku. Jednak my patrzymy na przepisy IV i V. Hipolit porusza sprawę chrztu. Przypomnę, człowiek był nagi i wchodził do sadzawki chrzcielnej i nakazywał, aby odsyłać takie niewiasty, żeby mogły zostać ochrzczone w innym terminie. Co do Komunii Świętej trzeba zaznaczyć, że nie wszyscy na wschodzie popierali zwyczaj egipski. Na przykład już w III wieku syryjski autor Didaskalia Apostolorum potwierdził, że z powodu menstruacji kobiety nie uczestniczyły w liturgii, ale jego zdaniem działo się tak to z powodów wymysłów nierozsądnych ludzi. I później ten pogląd przejął też Kościół Zachodni i na przykład Grzegorz Wielki zabronił zakazywać kobietom przyjmowania Komunii Świętej, kiedy mają okres. Jednak w Egipcie zewnętrzne formy kultu oraz związane z nim fizyczne wymogi były nie tylko częścią tradycji, ale w obliczu nasilających się zagrożeń stanowiły też część tożsamości, dlatego te przepisy przetrwały. Jeśli chodzi o życie prywatne, bardzo ważny jest kanon 74 zawarty w kanonie Pseudo-Atanazego. Dotyczy on chrześcijanek, które dopuściły się cudzołóstwa. Ja wiem, przepraszam, że życie prywatne i od razu mówimy o cudzołóstwie, no ale właśnie takie problemy spotykały tamtą gminę, zresztą spotykają naszą gminę, nazwijmy to, czyli nasz Kościół także dzisiaj problemy właśnie z utrzymaniem czystości małżeńskiej. I te przepisy dotyczyły, tak jak wracając, chrześcijanek, które no, zostały złapane, czy też przyznały się do cudzołóstwa i ogarnięte skruchą pragnęły odbyć pokutę. I Pseudo-Atanazy nakazywał obcinać im włosy i ubrać je w strój pokutny. Przez 40 dni miały pościć, po czym mogły powrócić do wspólnoty. I kobiety zostały ostrzej potraktowane w tym przepisie niż mężczyźni. Wystarczy przeczytać kanon 42, w którym jest mowa o cudzołóstwie mężczyzn, aby się o tym przekonać. Nałożona na takiego męża kara trwała dłużej, pokuta była roczna, ale nie wiązała się z takim upokorzeniem, jakiego doznawała pokutująca kobieta, czyli nie ścinano mu włosów, nie chodził w worze, miał tylko pokutować i przez rok nie mógł przyjmować Komunii Świętej. No i to jest niesprawiedliwe, prawda? Można tak stwierdzić. I można rzeczywiście stwierdzić, tekst pisał mężczyzna, więcej wybaczał mężczyznom, bo rzeczywiście mężczyźni w tamtym czasie chyba trochę do dzisiaj twierdzą, że no, mężczyźni to są słabi w sprawach seksualnych, no cóż, a kobiety jak zdradzają, no to już zdradzają sercem, takie pierdoły głupie, które wielokrotnie się powtarza. Ale tutaj znowu potrzebny nam jest historyk, który pokaże pewien kontekst. Bowiem w IV wieku ustawodawstwo cesarskie, czyli państwowe, skazywało kobietę, która dopuściła się cudzołóstwa, na śmierć. Wobec czego należy uznać, że mimo wszystko prawo kościelne było mniej surowe. A nawet niektórzy mówili, że jeżeli kobieta przyzna się w kościele i przyzna się przed kapłanem, to należy tą pokutę odbywać W ukryciu. To znaczy tak, ścinano jej włosy, 40 dni miała pościć, ale przez te 40 dni najlepiej, gdyby zamknęła się w domu, aby nie narazić ją na większe niebezpieczeństwo. Większym niebezpieczeństwem było prawo państwowe, bo państwo mogło wejść i oczywiście to najczęściej było tak, że mężczyzna to zgłaszał, ale jeżeli mężczyzna tego nie zgłosił, mógł ktoś donieść, tak? I wtedy państwo, nazwijmy to, szeroko rozumiane, mogło taką kobietę zabić. Oczywiście dla kobiet każdego czasu, także tamtego, bardzo ważne było, jak się wygląda. I pseudo-Hipolit w kanonie 17 zakazywał niewiastom strojenia się na mszę świętą. Pisał, że w kościele kobiety nie powinny mieć na sobie biżuterii i nie powinny tam iść z rozpuszczonymi włosami, ani w jakiejś wymyślnej fryzurze. Autor uważał, że również na co dzień kobiety chrześcijańskie powinny zachowywać skromność w ubiorze. Jego zdaniem powinny się one wyróżniać dzięki posiadanemu charakterowi i doskonałości. I od razu widać, że przepisy tworzył mężczyzna, który, jak każdy mężczyzna, czasami boi się spojrzeć na piękną kobietę. Podobne poglądy umieścił w kanonie 44 właśnie Pseudo-Atanazy. Rzecz interesująca, że uczynił to w przepisach skierowanych do żon duchownych. Nakazywał tym duchownym, aby patrzyli na swoje małżonki i żeby małżonki kapłanów nie nosiły drogiej biżuterii, nie malowały oczu, nie nosiły ozdób na głowie, ani na kostkach i nie ubierały się w kosztowne stroje. Co oznacza, że się ubierały. <laughs> Tak? Jeśli przyjrzymy się zachowanym portretom egipskim, zauważymy, że Egipcjanki uwielbiały się stroić. Oczywiście chrześcijaństwo w całym świecie helenistycznym wpłynęło na kulturę ubioru i podkreślano, że zwłaszcza kobieta poświęcona Bogu powinna rezygnować z podkreślania swojej kobiecości, ale jak w innych miejscach zauważa Jan Chryzostom, niektóre młode dziewice po prostu o tym zapominały. Pseudo-Hipolita radził, aby rodzice osobiście zajęli się wychowywaniem dzieci. To taki kolejny punkt, bardzo ważny. W tym samym kanonie autor upominał chrześcijanki, żeby zamiast przesadnie dbać o wygląd, zatroszczyły się o ubogich i wspomagały ich darami. I wspierały działalność charytatywną Kościoła, bo w ten sposób mogły dać dowód swojego zaangażowania we wspólnocie. Czyli zamiast wydawać na kosmetyki, wydajmy na ubogich. I ten punkt o samodzielnym wychowywaniu, bo chcę do niego wrócić, powtarza się bardzo, bardzo często. Badacze doszli do wniosku, że w gminach chrześcijańskich, złożonych zarówno z biednych, jak i bogatych, bardzo popularny był zwyczaj zatrudniania mamek i opiekunek, oczywiście w tych domach troszeczkę bardziej bogatych. I dla Hipolita olbrzymim problemem było zachowanie takich bogatych rodzin, które zrzucały obowiązek wychowania właśnie na osoby z zewnątrz. On wręcz uważał, że jest to zagrożenie wiary. I dla Hipolita olbrzymim problemem już na sam koniec było też zachowanie kobiet podczas liturgii. Swoimi rozmowami rozpraszały uwagę innych i przeszkadzały celebransom, dlatego autor surowo polecił, aby takie niewiasty, które rozmawiają, usuwać z kościoła i nie udzielać im komunii świętej.
Miał to być raczej przepis czysto dyscyplinarny, bo możliwość jego egzekwowania jest żadna, tak? Ponieważ mamy kościół wypełniony ludźmi, no to ciężko jest ustalić, która tu akurat gadała, tak? Co ciekawe, w innych przepisach dotyczących prezbiterów Hipolit również grzmi i wytyka im gadulstwo podczas sprawowania Eucharystii, więc trzeba po prostu przyjąć, że wszyscy gadali w czasie Eucharystii i takie skupienie, jak mamy dzisiaj na Eucharystii, dopiero następowało. Oczywiście wyżej wymienione teksty są pisane z punktu widzenia mężczyzn, dlatego nie dziwi, że w relacji do męża kobieta winna być według tych wszystkich przepisów przede wszystkim posłuszna, jednak zanim znów odezwie się chór oburzonych, a nie żyjemy w próżni, trzeba pamiętać, że prawo cywilne tamtych czasów, nazwijmy to prawo cywilne, podkreślało rolę ojca i męża w sposób jeszcze bardziej absolutny. Ojciec domu, takiego rzymskiego, w prawie rzymskim mógł czasami nawet decydować o życiu i śmierci własnej rodziny. W prawie kościelnym nie miał takich praw. Wobec tego całe prawo kościelne dzisiaj, takie stare i nowoczesne, było w tamtym czasie właśnie nowoczesne i nowatorskie. I może dlatego tak wiele kobiet było z niego zadowolonych ostatecznie. I ludzie o nich dyskutowali jako o pewnych nowinkach, pozytywnych nowinkach. Bo chociaż kary były surowe, nie były aż tak surowe, jak te w prawie cywilnym. I w przeanalizowanych kanonach nie odnajdziemy pełnego opisu życia egipskich kobiet. Ukazują one jednak pewien ideał życia i posługi oraz wybrane problemy, z którymi się borykały oraz ich sposób wypełnienia. Niestety zawarte w nich informacje w tych kanonach są nieliczne. Aby je uzupełnić, trzeba sięgnąć znów do innych źródeł. Ale proszę zwrócić uwagę, że kończy nam się czas, a tak naprawdę poruszyliśmy tylko wierzchołek góry lodowej. Dlatego proszę się nie dziwić, że na pytanie, czy mógłby pan coś opowiedzieć o życiu chrześcijan w starożytności, nigdy nie wiem, od czego zacząć. Do usłyszenia.